Co, Laura? Brak ci słów?
Nie tylko słów, a również psychologów w polskich szkołach podstawowych. A nawet jeśli są, to nikt nie wie, czym się zajmują.
Ile razy ja słyszałam, że ktoś nie wie, jak wygląda psycholog szkolny w jego szkole. Albo że posyłany jest tam za karę, a w jego gabinecie brakuje poufności. Jedyną radą, jaką można tam usłyszeć, to to, żeby skupić się na lekcji albo spojrzeć przez okno.
Hej, chwilka. A gdyby coś z tym zrobić? Na przykład projekt społeczny!
Społeczny!
I dokładnie tak się stało. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku powstał projekt społeczny Jak się czujesz, który skupia się na jakości i dostępności pomocy psychologicznej w szkołach podstawowych w Polsce. Liczne rozmowy i obserwacje sugerujące, że uczniowie nie czują się dobrze w gabinecie psychologa szkolnego, skłoniły nas do tego, aby zbadać, co nie działa.
Po pewnym czasie okazało się też, że nie tylko uczniowie potrzebują wsparcia, ale psycholodzy również. Nie mają zwyczajnie czasu, żeby wypełniać wszystkie obowiązki zapisane w karcie nauczyciela. Swoją drogą, dlaczego karcie nauczyciela? Gdzie jest samorząd zawodowy psychologów? No cóż, tego organu wciąż nie ma.
Pomijając prawne aspekty, ogromnym problemem jest też marginalizacja tego zawodu. Uczniowie wysyłani są do psychologa za karę, tak jak byłby jakimś katem. I przez to ten zawód obrósł w nieprzyjemne skojarzenia nie tylko od strony uczniów, a również od strony rodziców. I pytanie, co można z tym zrobić?
Chcąc temu zapobiec i lepiej poznać problem, nagraliśmy cztery podcasty z ekspertami o neuroplastyczności mózgu, o y, pracy psychologa szkolnego w praktyce, aspektach prawnych, innowacyjnych rozwiązaniach.
Przeprowadziliśmy też badania pilotażowe, według których aż siedemdziesiąt pięć procent uczniów, którzy mieli do czynienia z psychologiem szkolnym, odpowiedziało, że nie uzyskało wystarczającej pomocy. Dodatkowo ponad połowa z nich nie wiedziała nawet, czym on się zajmuje. Tylko cztery procent uczniów określiło psychologa szkolnego pozytywnie.
Mając już te podstawy, przeprowadziliśmy dla klas jeden osiem szkoły podstawowej warsztaty, bazując na naszej książeczce Safe Space, którą napisaliśmy z ekspertami na sześćdziesiąt stron. To taki gwiazdozbiór rozwiązań, jak powinna wyglądać w szkole bezpieczna przestrzeń. Mogliście też nas zobaczyć w tramwajach warszawskich. Widziało nas trzysta pięćdziesiąt tysięcy par oczu codziennie, każdego dnia przez tydzień. Zaistnieliśmy też na social mediach, na TikToku, Instagramie.
Zawitaliśmy też w Senacie podczas konferencji Szczyt Zdrowia Psychicznego Dzieci i Młodzieży. Pisali o nas w portalu wrocławskim, w redakcji Z głową w chmurze, na blogach różnych szkół, a także mieliśmy okazję wystąpić w audycji w radiu, Radio Żory. Przez całą drogę projektową wspierali nas patroni, partnerzy, no i sponsorzy, za co jesteśmy Wam wszystkim bardzo wdzięczni.
Co dalej? Badania poszerzamy. Stale działamy. Pomysły spływają na nas niczym wodogrzmoty. Pamiętajmy, system to ludzie, a prawo stanowimy my, nie jakaś transcendentalna idea, na którą nie mamy wpływu. Dlatego zmieniajmy, bo znaczymy więcej niż myślimy.